Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Wojtek, Hodowca Zwierząt. W tym odcinku pokażę Wam króliki, a w sumie dawanie im jabłka, a więc zaczynajmy. Więc jabłko pokrojone, jeszcze marchewka na pół i chodźmy. Więc tutaj damy samczykowi jabłuszko. Dostał jabłko. Będzie jadł. <laughs> Tutaj są trzy króliczki, no bo były przedzielone. Więc damy im jabłko. Tutaj jeszcze samiczce damy. Tutaj trzeba samiczce. Samiczce dajemy i samcowi. Dobra. Dobra, teraz damy tym. Chodź. Spadł. Jesteśmy przed następną klatką. Dlatego jest ta klatka przykryta, bo ta samiczka miała wykot. Dobra, odkryte. Żeby nie było zimno małym, to tutaj zakryłem. One w paśniku. To się okociło w paśniku. Ma sześć młodych, czyli ładnie, ładnie. Damy marchewki. Nie jabłko, tylko marchewkę, bo z marchewki jest dużo tej, dużo mleka, a siedem to yy, sześć królików to i tak trochę musi je wykarmić. Więc w tym odcinku to było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Bardzo was proszę o subskrypcję, lajki. I jeszcze jedną, o, jedno pytanie wam powiem, czy chcecie, tak? Więc tak. Yy, no pomyślałem sobie, że mogę nagrać albo o baranach, albo o kurach w któryś dzień jeszcze film. Więc napiszcie w komentarzu, co chcecie, czy o baranach, czy o kurach. No. I to było na tyle. Do następnego. Cześć.